Można odnieść wrażenie, że w dzisiejszych czasach wszystko kręci się wokół kokosów. Spójrzcie tylko, mamy masło kokosowe, wiórki kokosowe, olej kokosowy, mleko kokosowe, mleczko i śmietana też jest, mąka, a nawet kokosowy sos sojowy, spróbujcie, jest bardzo dobry.
Miąższ kokosa ma bardzo dużą zawartość zdrowych kwasów tłuszczowych i wszyscy mówią, że jest dla nas bardzo zdrowy, tylko dlaczego?
Bez wątpienia możemy powiedzieć, że olej kokosowy podbija świat i warto go używać chociażby ze względu na szeroki wachlarz zastosowań, o których większość z nas na pewno nie miała pojęcia. Jak szeroki? Cóż, w tym artykule przygotowaliśmy ich dla Was aż 20 zastosowań. Pierwszy. Na suchą skórkę, bezpośrednio wsmarowany w skórę, doskonale ją nawilży. Można zastosować go również jako peeling lub balsam do ust. Drugi. Na ugryzienia owadów, zastosowanie oleju kokosowego bezpośrednio na ugryzienie złagodzi ból i swędzenie. 3. Na poparzenia, kiedy nałożysz go na poparzona skórę, zmniejszy ryzyko powstawania blizn, ukoi ból oraz wspomoże proces gojenia. Czwarty. Na trądzik, w tym przypadku olej kokosowy nawilży skórę i pomoże w jej regeneracji. Poprzez stymulację gruczołu łojowego zapobiegnie ewentualnym bliznom. Piąty. Na łupież, pomaga w kontroli wydzielania łoju oraz łagodzi objawy łupieżu, wsiąkając i nawilżając suchą skórę głowy. Szósty. Reguluje cholesterol u ludzi z wysokim cholesterolem, zamienia zły cholesterol HDL w dobry LDL. Siódmy. Poprawia metabolizm, poprawia pracę tarczycy, zmniejsza poziom niechcianego tłuszczu, zwiększa masę mięśniową oraz pobudza metabolizm. Ósmy. Na kamienie nerkowe, pomaga pozbyć się małych kamieni nerkowych. Dziewiąty. Na tarczycę, reguluje oraz poprawia pracę tarczycy. Dziesiąty. Na bóle mięśni, łagodzi bóle mięśni i stawów. 11. Na rozstępy, pomaga w procesie gojenia się blizn i rozstępów. Nie usunie ich, ale z pewnością pomoże w ich złagodzeniu.
12. Na zmarszczki, stosowanie oleju kokosowego przywraca skórze witalność oraz wzmacnia tkanki łączne. 13. Na uczulenia, łagodzi i koi swędzenie i wysypki. Kiedy masz katar, smaruj odrobinę w nozdrza, a pyłki będą osiadać na oleju. 14. Naturalny peeling. Kiedy zmieszasz olej kokosowy z solą i dodasz do niego olejek zapachowy, możesz go użyć jako peelingu. 15. Na siniaki olej kokosowy wspomoże proces jego gojenia oraz zmniejszy obrzęk i zaczerwienienie. 16. Na przeziębienie, zastosowany olejek kokosowy zadziała bakteriobójczo i przeciwzapalnie. 17.
Krążenie. Jeśli masz niskie ciśnienie, poprawi Twoje krążenie krwi oraz ochroni przed miażdżycą.
18. Zdrowe kości, pomaga w lepszym rozwoju kości i zębów, absorbując wapń i magnez. 19. Jako krem pod oczy, stosowany na noc, pomaga pozbyć się worków pod oczami oraz opuchlizn i siniaków. 20. Na gojenie olejek kokosowy pomaga w gojeniu ran oraz chroni przed bakteriami i zmniejsza ryzyko powstawania blizn.
Działa na skaleczenia, poparzenia lub inne problemy skórne.